Rozmowa poranka.
Tomasz Bojkowski, kierownik działu epidemiologii śląskiego Sanepidu jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Temat głośny w ostatnim czasie. Błonica, która wróciła do Polski. Podobno ona budzi w internecie większe zainteresowanie niż nadchodzące wybory prezydenckie. To jest ciekawe. Może też dlatego, że od lat nikt o niej nie słyszał. Mówiąc tak najkrócej, o jakiej chorobie mówimy?
Mówimy przede wszystkim o chorobie bakteryjnej, poważnej chorobie, która, tak jak pan redaktor wspomniał, nie była odnotowywana bardzo dawno w Polsce i bardzo dobrze. To świadczy o tym, że jednak odporność nasza populacyjna, nasze społeczeństwo nie jest narażone na tą chorobę. Mówimy tu w aspekcie epidemiologicznym. Niemniej jednak ten przypadek, który się pojawił w ostatnim czasie, pokazuje, że nie ma chorób, które zostały wyeliminowane w Polsce.
No, na razie mamy jeden przypadek potwierdzony i jeden przypadek osoby, która miała styczność, jest jakby pod tym kątem badany. Na ile możliwe jest to, że liczba przypadków wzrośnie? Pytam dlatego, że to jest taka choroba, która, jak wyczytałem, jeszcze w połowie ubiegłego wieku wywoływała epidemię.
Tak, wywoływała epidemię.
Czyli potencjał zakaźny jest.
Jest jak najbardziej, jest bardzo duży potencjał zakaźny. Choroba, bakteria przenosi się drogą kropelkową, też bliski kontakt. To już świadczy o tym, że ta możliwość zakażenia jest bardzo duża. Dlaczego stanowiła bardzo duży problem na początku XX wieku i do połowy XX wieku można powiedzieć, bo nie było szczepień ochronnych. Powszechnie stosowanych szczepień ochronnych. Wywołała epidemię ogniska i była chorobą, która powodowała około 50% śmiertelność małych dzieci.
I to jest chyba argument, który coraz większej liczby osób nie przekonuje. Ten, którego pan w tym momencie użył, bo przeanalizowałem te artykuły, które się pojawiają właśnie na temat błonicy i niemal pod każdym, jeśli włączone są komentarze, to pojawia się takie słowo jak straszenie. To jest straszenie?
Nie, to nie jest straszenie. To jest uzmysłowienie i pokazanie, że mamy sytuację epidemiologiczną, która może się rozwinąć. Dlaczego te przypadki? Bo to należy zwrócić bardzo uwagę na to, skąd to się wzięło, tak? Mamy podróże międzynarodowe. Często teraz, częściej podróżujemy niż wcześniej do krajów o niskim poziomie zaszczepienia. Nie zwracamy uwagi na to, że też powinniśmy się szczepić, podróżując do krajów Afryki, Ameryki Południowej, Azji. I niestety tam choroby zakaźne typu błonica na przykład powodują epidemię. Niestety. Te przypadki, które zostały potwierdzone już dwa, bo to można powiedzieć, że to dwa przypadki już potwierdzone teraz w naszym kraju, właśnie są związane z podróżą międzynarodową. Nie mamy lokalnych <clears throat> epidemii, nie mamy chorób, które występują u nas, czy w województwie śląskim na szczęście, czy w kraju, powodujących ogniska błonicy, na szczęście, ale na pewno nie straszymy, tylko staramy się uświadomić społeczeństwo, że to jest problem, że to jest choroba, która może się pojawić.
No właśnie, tylko pytanie, jak to uświadamianie w tym momencie wygląda i jak ono idzie, że takie instytucje jak sanepid i też lekarze wydają się do coraz większej liczby osób nie trafiać. Co jest nie tak?
<clears throat> Myślę, że tutaj bardzo negatywnie działa internet, media społecznościowe, gdzie jesteśmy bombardowani jako społeczeństwo niezweryfikowanymi, nierzetelnymi, nieprawdziwymi informacjami i chcąc na szybko jakąś informację złapać, bo na przykład podróżujemy gdzieś, czy z kimś się spotykamy, czy to jest zagrożenie, czy nie jest zagrożenie, szukamy tych informacji w internecie, no i tam bardzo dużo jest tych informacji nieprawdziwych.
To wie pan, że zaraz pojawi się tutaj taki argument, no ale przecież powikłania poszczepienne są. Co pan na to odpowie?
<clears throat> Oczywiście, że są niepożądane odczyny poszczepienne, są powikłania po szczepieniu, są powikłania po antybiotykach, są powikłania po substancjach leczniczych, są powikłania po różnego rodzaju innych produktach, ale proszę zwrócić uwagę w statystykach epidemiologicznych o powikłaniach po chorobie zakaźnej i konsekwencjach przebycia choroby zakaźnej. Mówimy tu o ciężkim przypadku błonicy u dziecka, które było hospitalizowane, i przypadkach innych, powodujących powikłania neurologiczne, sercowo-naczyniowe, zgony, bo choroby zakaźne niestety to również są zgony. W statystykach mamy zgony na grypę, zgony na COVID, zgony na inne choroby zakaźne. Także bazując na działaniach niepożądanych i mówiąc o działaniach niepożądanych szczepień ochronnych, zwróćmy uwagę, co się dzieje w przypadku zachorowania na chorobę zakaźną i powikłań po chorobie zakaźnej, nie ciężkich, ale po 10, 5, 10 latach wychodzi nagle, że coś się dzieje z naszym organizmem i nie jesteśmy w stanie zweryfikować, jaka jest przyczyna. A być może przechorowanie choroby zakaźnej w wcześniejszym etapie naszego życia było tego przyczyną. Tutaj lekarze jasno się wypowiadali, jeżeli chodzi o ten przypadek błonicy dziecka hospitalizowanego we Wrocławiu, że konsekwencje mogą być dramatyczne przejścia tej choroby.
Nerki, serce, wątroba. Być może będzie tak, że to dziecko nigdy już do zdrowia w pełnym tego słowa znaczeniu nie wróci. To proszę sobie uzmysłowić, jakie są konsekwencje. Nigdy nie staram się, nie staramy się straszyć, tylko uświadamiać społeczeństwu o problemach, bo ja odnoszę takie wrażenie, że przez powszechnie stosowane szczepienia ochronne na bardzo wysokim poziomie w Polsce zaczęliśmy zapominać o chorobach zakaźnych. Pamiętamy tylko o grypie w okresie sezonowym, pamiętamy ewentualnie o kowidzie, teraz mówi się o RSV. Czasami mieliśmy epidemię krztuśca i to jest wszystko.
Jeszcze ostatnio mamy rzeczywiście krztuśca, choć też a propos tego pojawiają się argumenty, że to taki jest biznes krztuścowy. Wiadomo, że stoją za tym duże firmy farmaceutyczne. Takie są argumenty, wie pan, na które też takie instytucje jak sanepid muszą odpowiadać.
Oczywiście, panie redaktorze, analizując choroby zakaźne, w tym krztusiec, mamy tutaj rzeczywiście w ostatnim roku epidemię krztuśca i trzeba sobie to jasno powiedzieć. Zaobserwowaliśmy bardzo duże wzrosty. Na przestrzeni 20-30 lat obserwujemy tak zwane wzrosty epidemii wyrównawczej.
Czy mamy jeszcze odporność na tę chorobę w Polsce?
Tak to wygląda. <clears throat> Już powiem, jeżeli chodzi o kwestię odporności na krztusiec do 19 roku życia, ta odporność się utrzymuje na bardzo dobrym poziomie. Oczywiście przypadki zachorowania są. Dlaczego? Dlatego, że mamy te obowiązkowe szczepienia ochronne. <clears throat> Jeżeli chodzi o kwestię odporności osób starszych, osób dorosłych, tutaj już mamy duży problem. Z tego względu, że ta odporność niestety na krztusiec nie utrzymuje się całe życie i tutaj należy przypominać, organizm powinien dostawać tą szczepionkę około co 10 lat, żeby pobudzać ten układ odpornościowy, żeby przypominać, że mamy tą odpowiedź immunologiczną na krztusiec. I no tutaj ten poziom wyszczepialności osób dorosłych jest zdecydowanie mniejszy. Zwracam też uwagę na to, że te epidemie krztuśca mogą być związane też z, że <clears throat> ten patogen w pewien sposób mutuje, on się też dostosowuje do populacji, bo niestety mikroby też odpowiadają nam na to, jak z nimi walczymy i w tym przypadku być może tak jest, że znalazł sobie troszeczkę taką niszę ten patogen i właśnie atakuje w tym roku, chociaż w ostatnim czasie obserwujemy powolne, ale spadki krztuśca.
To choć to może też dlatego, że ostatnio nieco łatwiej się zaszczepić i jest więcej miejsc, w których można się zaszczepić. Apteki są takim miejscem, no ale to ciągle jest jeszcze nowość.
Jeszcze jedna rzecz, o którą chciałem pana zapytać, bo krztusiec, błonica, tężec, tak?
Tak.
To jest ten pakiet szczepień obowiązkowych. Jak to jest właśnie z tą obowiązkowością w Polsce? No, coraz więcej osób, jakby z tego wynikało, odmawia szczepienia dzieci. No tylko właśnie, czy one są obowiązkowe, czy one są tylko z nazwy obowiązkowe?
Nie, szczepienia ochronne w Polsce na wybraną grupę chorób zakaźnych do 19 roku życia są obowiązkowe. I przepisy mówią jasno i wyraźnie, że jest obowiązek szczepień ochronnych w Polsce do 19 roku życia na wybrane choroby zakaźne, które są refundowane, czyli są darmowe. Także ten obowiązek jak najbardziej obowiązuje, występuje. Niemniej jednak, tak jak pan redaktor wspomina, no tutaj mamy w statystykach niestety coraz więcej osób, które się nie chcą szczepić.
Czyli egzekwowanie jest problemem.
Nie chcą szczepić. Egzekwowanie jest problemem, wtargnięcie do świadomości może tych osób też jest problemem tutaj, żeby uzmysłowić im, wyjaśnić, dlaczego te szczepienia są ważne. Uciekają, boją się pewnych rzeczy. To jest większym problemem, bo egzekwowanie to jest taka już, można powiedzieć, sama końcówka tego etapu, gdzie inspekcja sanitarna od początku zweryfikowania rzeczywiście ta osoba, to dziecko jest niezaszczepione, rodzice tutaj nie szczepią swojego dziecka. Początek to jest kontakt, to jest rozmowa, to jest tłumaczenie, staramy się wyjaśnić, dlaczego to jest tak ważne i gdzieś tam na samym końcu ostateczna ostateczność to jest ta próba wyegzekwowania tego obowiązku, tak?
No choć to by musiał być jakiś przepis mówiący o tym, że rzeczywiście ktoś to będzie egzekwował. No, kwestia jest tego, czy ktoś może obecnie to egzekwować.
Znaczy no, inspekcja sanitarna może egzekwować jak najbardziej, tylko tak jak mówię, tutaj my staramy się rozmawiać przede wszystkim, bo nie na zasadzie takiej narzucania takiej mocnych elementów, mocnej strategii <clears throat> wprowadzania tego egzekwowania tych szczepień ochrony, tylko przede wszystkim ta rozmowa. A to jest najważniejsze i to powinno <clears throat> w kontekście powiedzmy roku, 2 lat przynieść jakieś większe efekty.
To już ostatnie pytanie. Mówiło się zawsze, że marzec to jest taki miesiąc infekcyjny. Marzec powoli się kończy, to znaczy, że kończą się infekcje, czy jeszcze nie?
No właśnie nie. Właśnie się nie kończą infekcje. Rzucając ostatnio analizę COVID, RSV, wirusa RSV i grypy, mówimy tutaj, że na obecną chwilę mamy stabilną sytuację epidemiologiczną, ale ona utrzymuje się na wysokim poziomie niestety. Jeżeli chodzi o grypę, rzeczywiście te spadki są, obserwujemy, ale wirus RSV dalej od, można powiedzieć, początku lutego utrzymuje się na podobnym poziomie. Dlaczego wirus RSV jest tak ważny populacyjnie?
Ponieważ to jest wirus, który atakuje też małe dzieci, dzieci do drugiego roku życia i tutaj widzimy około 50% infekcji związanych z wirusem RSV to są dzieci do drugiego roku życia i niestety powoduje też dużo hospitalizacji. I to gdzieś dla inspekcji sanitarnej jest bardzo ważna informacja, że tutaj ten wirus jest bardzo niebezpieczny. Choroby infekcyjne generalnie mają to do siebie, tak jak pan redaktor wspominał, że w okresie jesienno-zimowym się aktywują bardziej, ale w tym roku dłużej z nami zostają i to widzimy. Nie odnotowujemy takich spadków chorób infekcyjnych, jak to miało miejsce rok, 2 czy 3 lata temu.
Czyli tutaj powiedzenie byle do wiosny nie obowiązuje, bo wiosna przyszła, choroby się nie kończą.
Nie obowiązuje. Nawet jak mamy końcówkę marca, widzimy tutaj za oknem, poprawia nam się pogoda, ale nie zapominajmy o tym, że infekcje zostają z nami. Mało tego, w lato też również chorujemy na choroby zakaźne.
Tomasz Bojkowski, kierownik działu epidemiologii Śląskiego Sanepidu. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję Państwu.
Radio eM 107,6 FM.